W świecie generalnie funkcjonuje wiele mitów, a my jesteśmy po to, żeby tłumaczyć Wam pewne rzeczy na sposób prosty, ale też wyprowadzać z błędu, który funkcjonował w społeczeństwie przez wiele lat. No i jednym z takich mitów i błędnych przekonań funkcjonuje w, dookoła stylu życia niskowęglowodanowego keto. Jest wiele przekłamań, które powodują, że niestety często nasi pacjenci przed przyjściem do nas są pełni strachu, pełni obaw i nawet zaczęli styl ży- życia niskowęglowodanowy na własną rękę, ale niestety pod wpływem presji, strachu innych tak zwanych mądralińskich, no niestety zrezygnowali z czegoś, co już teraz ponad wszelką wątpliwość powinno być wręcz nawet zalecane przez większość lekarzy w leczeniu wielu chorób.
No ja się nie dziwię z, z jednej strony, bo świat, w którym żyjemy, jest y, całkiem niezły, fajny.
Mm.
No, całkiem fajnie się żyje w tym świecie, ale jeżeli już przychodzi do odchudzania czy y, leczenia chorób metabolicznych, no to ja szczerze Wam współczuję, bo tak naprawdę nie wiadomo, komu wierzyć, nie wiadomo, w którą prawdę wierzyć, czy w tą prawdę najprawdziwszą, czy w tą G-prawdę.
Mm.
I teraz to jak to zrobić, żeby większość z Was uwierzyła w tą prawdę, tą właściwą, fizjologiczną można powiedzieć.
Fizjologiczną można powiedzieć, dokładnie.
<clears throat> I teraz jednym ze sposobów jest przekazywanie tej prawdy, co my robimy, analizując badania naukowe, bo dzisiaj przetłumaczymy Wam fajne badanie naukowe z dwa tysiące trzynastego roku, a z drugiej strony, no sam fakt, że powstało jakieś badanie naukowe, czy przegląd badań naukowych, nie świadczy o tym, że coś jakby jest skuteczne, bo żeby ta prawda miała potwierdzenie w rzeczywistości, no to jeszcze wy musicie zdrowieć. No i to jest niesamowite z jednej strony, że tak, jest wiedza, która ponad wszelką wątpliwość mówi, że styl życia keto L C H F jest naprawdę skuteczny w wielu chorobach metabolicznych, w odchudzaniu, w cukrzycy, w zespole policystycznych jajników, w stłuszczeniu wątroby.
Mhm.
Yy, pojawiają się badania naukowe odnośnie nowotworów, o czym zaraz powiemy. Efekty są naprawdę piorunujące. My jako lekarze odstawiamy Wam leki, bo trzeba je odstawić, bo tak silne efekty styl życia keto L C H F ma, a nadal mądre głowy wątpią.
No to spróbujmy w takim razie te mądre głowy przekonać, albo przynajmniej przedstawić dowody, przedstawić przegląd literatury, przegląd dowodów. No i jest taki artykuł, który się nazywa właśnie Przegląd terapeutycznych zastosowań diet o bardzo niskiej zawartości węglowodanów, czyli tak zwanych diet ketogennych. No i jak wiecie, lubimy przedstawiać strukturę takiego artykułu stricte naukowego, bo na początku jest ta, ta część, która ogólnie nadaje kontekst temu artykułowi, czyli abstrakt. No i w tym abstrakcie mówimy o, o, o tym, co to są w ogóle diety niskowęglowodanowe. No więc, więc słuchajcie, diety o bardzo niskiej zawartości węglowodanów lub diety ketogeniczne są tak naprawdę stosowane od lat dwudziestych dwudziestego wieku jako terapia padaczki. No to od tego się tak naprawdę zaczęło i w niektórych przypadkach wręcz nawet do dzisiaj w niektórych klinikach faktycznie stosowane są w terapii padaczki lekoopornej, może doprowadzić do całkowitego odstawiania, odstawienia leków. Dodatkowo od lat sześćdziesiątych stały się powszechne, znane jako jedna z najczęstszych metod leczenia otyłości. No to jest to, do czego my wykorzystujemy, aczkolwiek ubieramy to trochę pod płaszczyk, no bo tak jest, zdrowienia metabolicznego, no bo nie chodzi tutaj też tak naprawdę stricte o wagę, tylko chodzi tutaj o to, żeby mieć zdrowy metabolicznie organizm, który spowoduje, że będziesz żyć długo i szczęśliwie bez brania tabletków.
No dokładnie, mądre głowy też przyjrzeli się takim z jednej strony banalnym, można powiedzieć, chorobom jak trądzik, no bo trądzik to jest taka choroba, gdzie wszyscy myślą, że tak, no trzeba to przejść, trzeba to odhaczyć, jak zostaną blizny, to trudno, lepiej, żeby nie zostały, generalnie leczy się to bardzo często antybiotykami, ale też tutaj podamy kilka danych, które naprawdę są nadzieją dla tych, którzy są leczeni bardzo często poważnymi lekami. To są młode osoby, które stosują poważne leki na trądzik chociażby.
Co mi się podoba, że ten przegląd kwestionuje również, kwestionuje, czy nadal istnieją pewne z góry przyjęte poglądy na temat diet ketogenicznych, które mogą stanowić niepotrzebne bariery w ich stosowaniu jako narzędzi terapeutycznych w rękach lekarza. Czyli zobaczymy, no my już wiemy, że podważa te stare takie powtarzane, takie klepane prawdy na G, które czasami blokują właśnie naszych kolegów lekarzy przed zastosowaniem, bo no ci niestety utykają w tym szumie informacyjnym, który no, powoduje, że boją się po prostu zastosować tego potężnego narzędzia.
No i lećmy druga część tego przeglądu badań, to wstęp. Ja lubię wstęp, dlatego że ze wstępu można się sporo dowiedzieć i wstęp to jest, to jest taka wiedza w pigułce.
Mhm.
I dowiadujemy się ze wstępu, że w ostatnich latach w literaturze zgromadzono coraz więcej dowodów sugerujących, że diety ketogeniczne o bardzo niskiej zawartości węglowodanów mogą odgrywać rolę terapeutyczną w wielu chorobach. Zrobiło się takie boom na odchudzanie, ale tutaj chodzi o tą rolę terapeutyczną, czyli zastosowanie diety keto czy L C H F jako leku. E, oczywiście, tak jak Ty powiedziałeś, że stosowanie tej y, diety w leczeniu padaczki lekoopornej jest dosyć dobrze udokumentowane, aczkolwiek można tutaj się spierać co do y, jakby ko- konkretów i y, konstrukcji tej diety ketogenicznej, bo, bo, bo te, tego się nie zaleca już tak naprawdę w tych czasach.
Konstrukcji dokładnie. Niedawno zbadano z pozytywnymi wynikami terapeutycznymi, całkowicie niedawno, zastosowanie właśnie stylu niskowęglowodanowego, stylu keta, keto w terapii innych chorób. Jest to no, ważny kierunek badań, ponieważ oczywiście jeśli interwencja żywieniowa, słuchajcie, bo to jest dla mnie e, niesamowity przekaz. Jeżeli interwencja żywieniowa, czyli zmiana u kogoś stylu życia i jedzenia, jeżeli to Może zmniejszyć zależność od terapii farmaceutycznych, no to e, chyba zgodzisz się Ty na pewno, ale zgodzicie się, że skoro terapią możemy jedzeniową możemy zmniejszyć potrzebę na leki, w tym zmniejszyć ryzyko powikłań u pacjenta, zmniejszyć już ekonomiczne skutki chorób przewlekłych w społeczeństwie, czyli po prostu my jako podatnicy będziemy musieli, mogli płacić mniejsze podatki na służbę zdrowia, która jest przejadana w różny sposób. No i zwiększa się też po pierwsze no, styl, jakby jakość życia tej osoby, no przecież nie musi myśleć o tabletkach, no i wydłuża się życie, przecież możemy później no, w różny sposób to na plus wykorzystywać.
We wstępie dowiadujemy się jeszcze, że diety ketogeniczne charakteryzują się, no to jest tak, taki punkt numer jeden, redukcją węglowodanów. Węglowodany to jest makroskładnik, który bardzo często wprowadzamy do buzi, stosując tak zwaną dietę standardową i zbilansowaną. I ten styl życia, który my promujemy właśnie keto L C H F, to redukcja węglowodanów zwykle poniżej pięćdziesięciu gram na dzień oraz względny wzrost porcji białka i tłuszczu.
Mhm.
Bardziej białka, bo białko jest numer jeden i wysuwa się jako lider tutaj w tym stylu życia.
Tak.
Tłuszcz, bardziej powtarzamy, że nie należy się go bać, tłuszczu zwierzęcego, yy, także on nie jest yy, związany ze zwiększonym ryzykiem sercowo-naczyniowym, tak jak tłukło się nam na studiach do głowy.
I jeszcze takie wtrącenie, bo jak, jeżeli to słuchasz i już od jakiegoś czasu jesteś na różnych forach keto, ketogenicznych i tak dalej, no to w wielu miejscach jeszcze używa się tego dobrze zbadanego konstruowania stylu niskowęglowodanowego, tak, tak zwane cztery do jednego, czyli stosunek tłuszczu w jedzeniu do pozostałych makroskładników, czyli białka i węglowodanów, powinien być cztery do jednego i im więcej w takim razie tego, tym musi być więcej tłuszczu. No i sprowadzało się to do tego, to, to było akurat jakby te początki, to, to się sprawdzało u dzieci. Do dzisiaj nie, niektóre faktycznie oddziały kliniki stosują jakby ten stosunek w, w leczeniu, ale no, no zgodzisz się ty ze mną akurat, że no tak konstruowanie takiej, takiego stylu życia u osoby niechorej na padaczkę, no to jest mylenie mocno tematu i mijanie się z coraz częściej i większym dowodem naukowym, który mówi jedno. Ograniczaj węglowodany, dbaj o białko, nie bój się tłuszczu, nie patrz na stosunek i nie licz za dużo, bo jeszcze się przeliczysz, wyliczysz, a jeszcze nie daj Bóg uzupełnisz to olejem rzepakowym.
No i lecimy dalej, ważna część. Tytuł tej części to co to jest ketoza i teraz widzimy, jak tłum naukowców, tych, którzy uważają, że liczenie kalorii jest podstawą, a ketony zabijają, rozbiegają się, chowają i mówią tak, la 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 la, to ketony zabijają i to nie jest prawda, że ketony to coś dobrego.
Tak. Wcześniej trzeba milion razy to powtórzyć, żeby też uwierzyli w tą, w tą bójdę, no ale to już jest jakby ich problem.
Właśnie, no to wytłumaczmy jeszcze raz, co to jest ketoza. No i oczywiście mówiąc o ketozie, nie sposób wspomnieć o insulinie, która aktywuje kluczowe enzymy w szlakach, które y, Przechowują energię pochodzącą z węglowodanów.
O insulinie. Czyli mówiąc na ludzki, insulina wysoko, węglowodany bierzemy, chowamy do wątroby, do mięśni, ewentualnie przekształcamy w tłuszcz i po prostu gromadzimy, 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 gromadzimy.
No tak, a, a kiedy insuliny jest, kiedy brak jest lub niedobór węglowodanów, tak, brak węglowodany są, jakby zapotrzebowanie na węglowodany wynosi mniej więcej tyle.
Insulina. Mniej więcej zero. Dobowe.
I kiedy zdarzy się tak świadomie bądź nieświadomie, że w twojej diecie brakuje węglowodanów, to mm, obniżony poziom insuliny prowadzi do zmniejszenia lipogenezy, czyli zmniejszenia produkcji tkanki tłuszczowej. No o to nam chodzi, żeby się jej pozbyć. Wobec tego musimy za wszelką cenę obniżyć insulinę i kumulacji tłuszczu. Po kilku dniach postu lub zmniejszonego spożycia węglowodanów rezerwy glukozy stają się niewystarczające, no bo te rezerwy z wątroby y, zaczynają się wyczerpywać, wyczerpywać i uwaga, co się wtedy dzieje? No nie umieramy, tak jak niektórzy mówią, i nie zaczniemy, nie zaczniemy słaniać się na nogach mm, e, e, w oczekiwaniu na cud i e, batonik białkowo-proteinowo i, i, i węglowodanowy, tylko w tym momencie, słuchajcie, organizm zacznie poszukiwać alternatywnych źródeł energii, które pojawią się w wyniku spalania tkanki tłuszczowej, a są to, tadam,
Nagle węglowodanowy, cukrowy, tłuszcz i...
ketony. Nie kosmici, tylko ketony.
Czyli mówiąc w skrócie, bo fajnie Ty się tutaj faktycznie trochę cytujesz, e, e, nie ma glukozy, nie ma węglowodanów, to Twój organizm nie umiera, tylko jeżeli jest elastyczny metabolicznie, bo przystosowałeś go do tego, przystosowałeś go do tego, to on bez problemu przełączy się w trakcie spaceru, w trakcie biegu, w trakcie pracy na alternatywne źródło energii, czyli właśnie ketony, które powstają w wyniku spalania tkanki tłuszczowej.
A fajne jest to, bo jakby w twoim organizmie ważne jest, no, jak myślisz, co jest ważne, który narząd jest ważny? No i pewnie powiesz serce, ale też yy, ręka.
Ręka.
Dlaczego akurat prawa? Yy, ale mózg.
Do pisania.
No, mózg to jest taki narząd, który jest bardzo ważny. To chyba nie ma wątpliwości.
Mhm.
I teraz ten mózg to taki mądry ten narząd jest, bo po pierwsze, on nie potrafi czerpać energii z tłuszczu.
Mhm.
Z glukozy to wiecie, że z samego tłuszczu.
Z samego tłuszczu, tak.
Wiecie, że z glukozy mózg czerpie, no bo utarło się, że mózg potrzebuje energii, potrzebuje glukozy.
Nawet ktoś na...
Węglowodanów zewnętrznych nie. Glukozy, która wytwarzana jest y, tak naprawdę w wątrobie.
Ktoś powiedział nawet, że tej glukozy musi być bezwzględnie minimalnie sto trzydzieści gram na dobę. No i oczywiście ten ktoś się rypnął, później trzeba było za to przepraszać, no i
I przeprosił. Nie, nie przeprosił. W każdym razie po trzech, czterech dniach, no u osób najczęściej niezaadaptowanych do tego stylu życia keto, yy, mózg zaczyna szukać alternatywnych źródeł energii, no i on je znajdzie prędzej czy później, kiedy przez te kilka dni nie dostarczamy lub obniżamy węglowodany, bo pojawiają się ketony i uwaga, yy, te ketony to zdecydowanie bardziej wydajny,
Nie przeprosił. Taki substrat energetyczny.
bardziej wydajna cząsteczka paliwo niż glukoza, więc no, mózg po, pożąda tego paliwa.
Paliwo. Uh-huh. Tylko trzeba mu dać szansę, żeby wyczuł te ketony. No jeżeli jemy cały czas co trzy godziny, bo tak wam każą jeść te pełnoziarniste jedzonko, no to nie ma szans, żeby twój organizm przypomniał sobie, jak został stworzony ewolucyjnie, żeby sobie przypomniał, że insulina jak jest niziutko, to włącza lipolizę i spala tkankę tłuszczową. No i teraz mm, autorzy podkreślają, że ketoza jest mechanizmem, no słuchajcie, całkowicie fizjologicznym e, i to mm, nawet ten Krebs, no pamiętasz, uczyliśmy się na biochemii cykl Krebsa.
No, ja chciałbym zapomnieć.
Ja zapomniałem też szybko e, ten cykl Krebsa, kompletnie, kompletnie tak.
Pamiętam, że to było koło.
I teraz ten Krebs właśnie od tego koła, które e, trzeba było zakuć i zapomnieć, jako pierwszy odniósł się do ketozy fizjologicznej już dawno, dawno temu, aby odróżnić ją od patologicznej kwasicy ketonowej, bo to jest e, obserwowane w cukrzycy typu pierwszego. Bardzo ważne jest to, że w ketozie fizjologicznej, w której występuje, ona występuje podczas bardzo niskokalorycznych diet ketogenicznych, ta ketonemia, czyli wytwarzanie ciał ketonowych, osiąga maksymalny poziom siedem osiem. To tutaj jakby u, to jest zdrowy poziom, nie wzrasta powyżej tego, jest ok.
Czasami, chociaż nam się zdarzało, na, jak, jak mieliśmy dłuższy post, chyba koło dziesięciu nawet, nie?
A, faktycznie, okej. Tylko że do, do, dokładnie, dokładnie.
Tak.
No to jakby to jest taka średnia, nie? Nie wzrasta, nie wzrasta dlatego, że ośrodkowy układ nerwowy wy, wydajnie wykorzystuje te cząsteczki jako energię zamiast glukozy. Po prostu jakby, no, akcja, reakcja.
Są na, na bieżąco są zużywane, no bo jest to, to pożądane paliwo dla głównie mózgu, serca i mięśni.
I wtedy nie zmienia się P H. No a w niekontrolowanej cukrzycy typu pierwszego, no przecież tam jest sytuacja drastycznie inna. Potężny poziom glukozy, nawet do tysiąca, rozregulowane regulacja elektrolitów, czyli niski potas, niski sód, no wyniszczenie organizmu, odwodnienie organizmu. No tak wygląda klasycznie pacjent, który trafia na, na oddział czy na S O R z kwasicą ketonową. Jest wyniszczony, ma klasyczny oddech kwasiczy. Nie mylmy tego, koledzy lekarze, koledzy dietetycy, nie bójcie się ketozy fizjologicznej, bo to jest całkowicie inna bajka niż to, czym was niektórzy straszą.
I cieszcie się, jak wasi pacjenci mają ketony w moczu, jeżeli nie mają cukru, rozregulowanej cukrzycy oczywiście, a mają ketony w moczu, to znaczy, że dają radę i są na dobrej drodze, żeby długo i zdrowo żyć.
Tak. Cytując klasyka, Nie powiesz mi, że ketony w moczu to, to są dobro.
Wszystko pieprzło?
To jest dobre. To, to taki kolega, którego...
Znam tego klasyka, spokojnie, my też tam byliśmy, też uważałem kiedyś, że ketony w moczu to zło i wtedy też byś mi nie powiedział.
Dobrze, no to przejdźmy do mocnych dowodów terapeutycznej roli diet ketogenicznych. Mocne dowody, które jakby ponad wszelką wątpliwość mówią, że stosuj w, w tym celu, a będziesz działać zgodnie z evidence-based medicine, czyli z nauką opartą na mocnych i solidnych dowodach. No pierwsze to, co się rzuca w oczy, to jest zdrowienie metaboliczne i walka z otyłością. No ponad wszelką wątpliwość, jeżeli ja mam wrażenie, że jak jeszcze pożyjemy dwadzieścia lat na tym świecie, to te badania, które się zaczęły, które teraz są w trakcie, które no już teraz udowadniają jeszcze bardziej wpływ stylu niskowęglowodanowego na zdrowe chudnięcie, no to będziemy w całkowicie innym świecie, bo firmy farmaceutyczne nie zdążą naprodukować podobnej ilości badań, które mówią inaczej.
Tak, tutaj jeszcze naukowcy piszą, że o Departamencie Rolnictwa Stanów Zjednoczonych,
To ci, co, to ci, co piramidę żywieniową wy, wymyślili.
którzy tak, no oni, oni tak, oni, oni, oni jakby zalecają głównie trzymanie się diety zmniejszającej kalorie i, i on, oni tutaj upierają się, że to jest główna, główny sposób na obniżenie utraty masy ciała niezależnie od składników, makroskładników odżywczych, no bo taki jest tak zwany, nie lubię słowa mainstream, taki jest główny nurt, tak się tłucze nam do głowy, że właściwie chorujemy, bo żremy za dużo.
Mhm. Mainstream. Niektórzy mówią główny ściek. Mhm.
Główny ściek, chorujemy, bo żremy za dużo, zdrowiejemy, bo mniej żremy.
I to twoja wina.
A na końcu to jest twoja wina, bo za mało skaczesz jak pajacyk i za mało butów i, i karnetów na siłownię kupiłaś.
Właśnie, karnetów.
W każdym razie, no nie, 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 ta koncepcja nam się w ogóle nie podoba, ona się kupy nie trzyma, przepraszam.
Nie.
Ponieważ po, po, po pierwsze powstała sto dwadzieścia lat temu, tam taki naukowiec musiał spalić to całe jedzenie, żeby, żeby dowiedzieć się, ile tych kilokalorii wytworzyło spalenie danego jedzonka, po to, żeby ten biedny Kowalski, czy tam Smith, yy, czy inny yy, Nowak mógł wiedzieć, yy, zdać najpierw na studia matematyczne z wyróżnieniem, po to, żeby zacząć liczyć te kalorie, a potem i tak wszystko pieprzło i na pewno mu się nie udało długoterminowo schudnąć.
Blisko jej do kupy.
W każdym bądź razie idźmy dalej, bo nie, troszkę się zdenerwowałem.
No faktycznie. I teraz tak, no jest pewne podsumowanie wymienione według ważności do, dostępnych dowodów. To jest bardzo fajne, że efekt utraty wagi przy stosowaniu keto wydaje się być stosowany kilkoma czynnikami. No to pierwsze, uwaga. Zmniejszenie apetytu ze względu na silniejszy efekt sytości białek.
Wpływ na hormony kontroli apetytu oraz możliwe bezpośrednie działanie hamujące apetyt. I teraz to jest punkt pierwszy z milionem wykrzykników. Dlatego my, bracia Rodzeń, podkreślamy, że jeżeli chcesz pomóc komuś w utracie zdrowej utracie masy ciała, nie zrzucać na niego winę, to nie możesz mu powiedzieć, żeby jadł mniej i ruszał się więcej, bo wtedy podkręcisz w kosmos hormony, które odpowiadają u niego za głód. Po prostu spowodujesz, że będzie ciągle głodny, że będzie miał ciągle poczucie winy, że będzie mizerny, że będzie smutny, że będzie po prostu wyglądał jak chodzący trup. Nie rób tak. Jeżeli tak zrobiłeś, to przeproś tych wszystkich, którym to zrobiłeś i po prostu wejdź na dobrą ścieżkę zgodnie z nauką.
A wiesz co, Łukasz?
Mhm.
Bo ja coś tak czuję, że to jest takie, takie miejsce i moment, żebym ja postawił, po-, pokazał kciuka i powiedział, wszystko będzie dobrze, to nie wasza wina, to nie wasza wina, że y, przybraliście nadmiernych kilogramów, to wina złych zaleceń, które otrzymywaliście bardzo często też od nas, profesjonalistów zajmujących się odchudzaniem.
Że wszystko będzie dobrze, naprawdę. Mhm.
Ale ten kciuk też, to taka prośba do Was, jeżeli uważacie, że mówimy z sensem, walnijcie w tego kciuka i zasubskrybujcie kanał. Niech bezduszne algorytmy YouTube'a podeślą ten film potrzebującym. I co byś powiedział na to, gdybyśmy następne części zrobili w innych filmach?
Myślę, że tak. Przejdźmy do drugiej części, tu będzie filmik.